Witajcie, witajcie. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie najlepszy wynik pod względem bazowego doświadczenia na Minotaurze na świecie jako główny aktor Worldspawn klanu A7. Córka jest świeżutka, więc oglądam ją razem z wami. Zobaczmy, co tutaj nam Worldspawn pokaże. Od razu widzimy już na pierwszy rzut oka, że Worldspawn gra z radarem, więc Minotaur, którym gra się o wiele, wiele trudniej niż Minotaurem ze smokiem. Tutaj Audacious jako lotniskowiec. No, sporo, sporo celów do farmienia. Zaraz zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Dobra, Worldspawn widzę tutaj nakręca na Hayate, żeby pomóc mu z AA. Zrozumiałe. Żeby pozbyć się jak najszybciej lotniskowców. Na szczęście Hayate nie straciło za dużo. Ja cię przełączę tylko nam do alternatywnego trybu cały czas, żeby wszystko widzieć. Bo to oczywiście się zawsze wyłącza. Dobra, i co my tu mamy? Widzimy Minotaura, który puszuje KB razem z Des Moinesem, a na KA idzie Stalingrad. Widzimy tutaj Worldspawn używa najbardziej celownika dynamicznego. Przeze mnie też rekomendowany zawsze. No i zobaczmy, co tutaj będzie się działo. Widzimy tutaj, że będzie wspierał Hayate. To Hayate ustawi mu dymek? Bardzo dobre pytanie. Tak, Hayate stawia dymek. I w zamian za ten dymek właśnie Minotaur pomaga z anti-airem. Łatwo wyminięte torpedy. I zaczyna się farma. Jako pierwszy na celu Salem. Widzicie, Worldspawn cały czas się obraca i patrzy, czy Salem wroga na niego nie patrzy. Tutaj dostał torpedy, więc no oczywiście, że będzie celem numer 1. A Minotaura największy APDPM w grze, no robi swoje.
Tutaj próba strzelania do Shimy. Shima wykryta bodajże na radarze od Demoina właśnie, na Demoinie Fire RM z klanu AAO. No zobaczmy, co tutaj się będzie dalej działo. Minotaur w zasięgu widzenia. To będą jakieś cytadele. Owszem, trzy. Cztery. Cztery cytadele. No to już jest sporo. Tutaj teraz farmienie Thunderera. No, tutaj trochę szczęścia, że Wolf z klanu Grey nie zlikwidował World Spawna na jego Minotaurze, bo mogło to się skończyć po prostu dewastem. Kolejna salwa, no tym razem już Minotaur uważny, już to było akurat łatwe do ominięcia. Tu będzie przerzutka. O, ciężko. O, jednak jakieś przerzuty mamy. Dwie cytadele. Kolejna cytadela. Kolejne. I port. Dokładnie. Pięknie tutaj wykorzystane. Wykorzystane przerzuty Minotaura, który potrafi przerzucić naprawdę te właśnie małe wysepki. To Minotaur świetnie się nadaje właśnie w przerzucaniu tych małych wysepek. No i cały czas walka z tym lotniskowcem. Jak widzicie, strasznie upierdliwy ten lotniskowiec, już World Spawn ma 28 samolotów zestrzelonych i to jeszcze nie jest koniec. To jeszcze nie jest koniec, moi drodzy.
Dobra, Cap B jest zabezpieczony, więc następnym celem wydaje się być Cap A. No te torpedy nie miały prawa absolutnie się uzbroić. To bardzo optymistyczny drop ze strony Audacjusza. Zobaczmy, jak sobie tutaj Worldspawn poradzi z Ohio. Na razie mamy 93 tysiące uszkodzeń. Ohio się cofa. Więc stosunkowo ciężko będzie go trafić, ale to jest Minotaur, więc potrafi przerzucać nawet nad wysokimi wyspami. Nie ma dla niego tu najmniejszego problemu. No i widzimy tutaj farmienie Ohio, które jest pełną burtą, no to jest stosunkowo łatwo tutaj damage nabić. Widzimy tutaj już salwa gotowa, więc pełne przyspieszenie. Już mamy eksperta obrony przeciwlotniczej, ta lotnia dalej na nas lata. Dalej lata na World Spawna i dalej próbuje robić dropy. Tutaj bardzo mocny drop za 15 tysięcy. Więc Worldspawn zmuszony do użycia pierwszego heala. No i tutaj walka z Elbingiem. Elbing, który potrafi Minotaura posłać na 2-3 salwy do portu, jeżeli dobrze polosuje. Patrzmy, jak sobie tutaj Worldspawn poradzi z Elbingiem. Elbing ma rozwalony silnik, więc trochę za duży lead. Widzieliśmy, że silnik padł, więc tutaj raczej mały lead powinien być. No i wpadły jakieś cytadele. Chyba Minotaura. No, Wolfik tutaj uciekający przed Stalingradem i przed dwoma deskami. To nie jest optymalna sytuacja dla Thunderera.
Na szczęście tutaj ominięta salwa. No i Thunderer posłany do portu. Następny na liście jest Gearing. Mamy odpalony radar właśnie. I to będzie raczej szybka śmierć Gearinga. Tutaj nie ma szans za dużych z Minotaurem. Następny jest Elbing. Mamy już 5 killi, moi drodzy. 5 killi w tym momencie. Torpedy w kierunku Niewskiego. Elbing ginie od torped. I co tutaj dalej będzie robione? Podejrzewam, że w tego Niewskiego kolejne jakieś torpedy pójdą. I zacznie się farma. Niewski się zatrzymuje. Tutaj wciśnięty klawisz C, żeby zmienić widok kamery, żeby mieć po prostu łatwiej w celowaniu. No i w tym momencie World Spawn już za góreczką swobodnie może sobie tego Niewskiego farmić. Widzę, tutaj wycofuje. No i w tej chwili już jesteśmy przy 173 tysiącach obrażeń, więc to jak na Minotaura już jest dużo. Pytanie, ile więcej będzie wyfarmione. Duży kaliber. 186 tysięcy i szykuje nam się szósty kill. A jeszcze mamy 3 heale, więc no jeszcze jest sporo możliwości. Worldspawn zabija Niewskiego, posyła go do portu. Mamy 6 killi, 38 samolotów zestrzelonych, 472 pestki w celu, więc już jest to bardzo dobry wynik na Minotaurze. A będzie zapewne jeszcze lepszy.
Teraz Republika na celowniku World Spawna. Przypomnijmy, że radar Minotaur nie jest łatwym okrętem w graniu. I punktowo, no też nie jesteśmy w najlepszej sytuacji. Zostało nas 3 okręty kontra 5 wroga i lotniskowiec. Mamy radar użyty. Dwa radary nawet. Okej. No, byłby kill numer 7, gdyby Stalingrad nie zrobił tego killa. No i teraz Salem. Salem do sfarmienia. Dostaje salwę od Minotaura, że zostało mu 199 HP. No i World Spawn dokończa robotę. 7 killi. 40 samolotów zestrzelonych. Prośba leci do Giringa, żeby przejął KPB. No ale mamy jeszcze Shimakaze, Republikę i Audacjusza w grze, więc sytuacja no nie jest najlepsza. W punktach jest co prawda 60 punktów różnicy, ale to i tak nie jest prosta sytuacja. Niestety wpada Cytadela. W tym momencie World Spawn tylko na 7,5 tysiąca HP. Czy ta Republika zejdzie? Raczej przypuszczałbym, że tak. Pytanie, jak szybko. Zdąży jeszcze oddać strzał do Minotaura? Czy też nie? No tutaj Minotaur mocno próbuje, żeby tą Republikę szybko posłać do portu i ratować Giringa, bo no wiadomo, no, może być tak, że po prostu ten Giring zostanie tam i Repa go zraszuje i tyle. Jak Repa go zraszuje, no to po prostu on zginie, tak.
Nie będzie miał szans na przeżycie. Zwłaszcza, że jest lotniskowiec, który będzie tutaj próbował dropów. Drop teraz będzie pewnie na World Spawna, który miał 6000 HP przed dropem. No teraz tego HP jest 14 tysięcy, ale dostaje dropa za 10 tysięcy. Zostało mu 5000 HP. No i w tej chwili Shima popełnia błąd, bo jest na widoku Minotaura. A Minotaur, no przecież nie będzie się Shimy pytał, czy może do niej strzelać. Oczywiście otwiera ogień i zabija Shimę. I został sam lotniskowiec, moi drodzy. Sam lotniskowiec. Tutaj Dywizjon bardzo pięknie zagrał. W sumie mają 9 killi z 10. Jeden kill tutaj Giringa. 52 samoloty zestrzelone, moi drodzy. To już jest naprawdę dużo. To jest 130 tysięcy uszkodzeń na samolotach, które cały czas te uszkodzenia rosną i rosną i rosną i rosną, jak widzimy. Został nam tylko lotniskowiec, ale HP-kowo też nie wygląda to dobrze, bo mamy 6200 HP. 57 samolotów zestrzelonych. 58. 61. Moi drodzy, 61 samolotów, no to już jest przesada. No 61 samolotów to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. 62. 63. 63 samoloty. Potencjalnych obrażeń 1,6 miliona na Minotaurze. Na okręcie, który łapie cytadelę jak szalony. 10 cytadel zrobionych na Minotaurze wroga. Czy będzie tych cytadel więcej? Oto jest pytanie.
Może, aczkolwiek nie musi. Przypomnijmy, że tutaj Audacious jest dosyć blisko, bo samoloty bardzo szybko przylatują. Czy będzie czas? Zostało 34 sekundy. Czy będzie czas na to, żeby zabić Audaciousa? Audacious splażowany, więc jak najbardziej będzie wystarczająco czasu. To w prostym, co oznacza, że będzie dużo więcej cytadel. Audacious stosunkowo łatwy do cytadelowania. I zaczynamy festiwal cytadel. 5, 8, to już jest 18, 12, 22 cytadele, moi drodzy. Jeszcze tutaj tylko widzimy zaraz wyniki a po bitwie. A oto i wyniki, moi drodzy. 297 886 obrażeń, a 68 zestrzelonych samolotów, 613 pocisków w celu, 9 kili, 22 cytadele, ekspert uzbrojenia przeciwlotniczego, wsparcie, Dreadnought, Kraken, pierwsza krew i duży kaliber. To, co w tej grze w szczególności tutaj zasługuje na pochwałę, to bazowy exp, moi drodzy, 4707 expa bazowego, co jest aktualnym najlepszym rekordem, najlepszym wynikiem, jeśli idzie o bazowy exp na świecie. Fantastyczna gra Minotaurem, dobre kątowanie się, dobre omijanie pocisków, bardzo dobra gra Minotaura, która zasługuje jak najbardziej na wszelkie pochwały. A tutaj widzimy już raport szczegółowy. 68 samolotów. Audacious na pewno nie był szczęśliwy, zrzucając tego Minotaura. A Worldspawn tutaj pokazał, jak powinno się grać Minotaurem, moi drodzy. A rekord świata, no co ja mam powiedzieć? Fantastyczna gierka, fantastyczna gierka. Gratulacje, Worldspawn, congratulations, Worldspawn. Very, very well played. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.